Czy w obliczu, czy w obliczu skandali w naszym Kościele biskupi wciąż pozostaną autorytetami dla polskich katolików? Coraz więcej wierzących dotąd zaangażowanych osób nie chce mieć nic wspólnego z Kościołem hierarchicznym. No to jest poważny problem, który już się w tej dyskusji jakoś pojawił, no ale to jest coś, z czym trzeba się mierzyć, że czy to nie jest tak, że Kościół może wytracać tych, których no, żywo potrzebuje?
Ja powiem ze swojej perspektywy, to człowieka, który się tym tematem trochę zajmuje i mocno siedzi, i uważam, że Kościół bardzo dużo traci na tym, właśnie jakby traktując ten, ten temat nieco, bym powiedział, po macoszemu trochę, dlatego że proszę zwrócić uwagę, ksiądz biskup mnie poprawi, jeśli się mylę, od dwóch lat albo od trzech na każdym zebraniu plenarnym Konferencji Episkopatu Polski jest punkt dotyczący ochrony dzieci i młodzieży. Po każdym zebraniu plenarnym mamy jakiś dokument, w którym są pewnego rodzaju takie okrągłe słowa, że traktujemy ten problem z należytą powagą, że teraz to już będzie dobrze i tak dalej, i tak dalej. Natomiast nic się w tym, w tym, w tym temacie jakby nie dzieje. Za tymi słowami nie idzie czyn, jakbym to, to nazwał. W związku z tym to powoduje wrażenie, być może ja się mylę, bo ja może, być może nie wiem o wszystkich działaniach, jakie są podejmowane. Natomiast za tymi okrągłymi słowami, za tym brakiem czynów takim zewnętrznym, wydaje mi się właśnie, że idzie to, że, że ludzie się zrażają i ludzie odchodzą, że nie ma tego czegoś, o czym też mówi papież Franciszek bardzo często i my też my w tej swojej książce do tego dochodzimy, że nie daje Kościół, powiedzmy hierarchiczny, nie daje przykładu swoim życiem tego, jak mamy postępować.
No trochę skrajnie pan redaktor moim zdaniem powiedział, że się nic nie dzieje, że, się nie, że to są piękne słówka i że się nic nie dzieje.
Tak, ja, bo ja
No dzieje. Ja przypominam sobie, jak <laughs> kolokwialnie zareagowałem na te pytania pana, pana redaktora, bo on ciągle mi mówi podczas jednego spotkania ciągle te tematy, pedofilia i te, ja mówię w pewnym momencie, proszę pana, musi pan mnie katować tą pedofilią, tak? Ja przez, no, no.
I żeby była jasność, przepraszam, żeby była jasność, to zdanie w książce zostało. Ksiądz biskup tego zdania nie wyciął.
Oczywiście, że nie.
Tak samo jak
Musi pan mnie katować tą pedofilią. Ja żyję sześćdziesiąt pięć lat, nigdy tego sam nie doznałem, nikogo nie maltretowałem, po prostu, no mój Boże, co ja mogę powiedzieć?
Bardzo mi przykro, że takie zjawiska są w Kościele. Natomiast odpowiadając na, na pytanie pana Sławka, zdaje się, czy my nie stracimy autorytetu do końca, zależy, jak będziemy reagować po prostu na ten karygodny proceder, który, który jest, czy był, czy jest w Kościele nadal. Natomiast proszę panów drogich i proszę pań, które słuchacie, no przecież nie można powiedzieć, że, że się nic nie stało. Przecież powołani zostali w każdej diecezji księża i słyszę, że nie tylko księża i świeccy, którzy się tą problematyką zajmują. Są przeprowadzane rozmowy z ludźmi, którzy, którzy zgłaszają, że byli, że byli molestowani, prawda? Powstała fundacja Świętego Józefa i tak dalej, prawda? No, na miłość Bożą, w jednym momencie nie można wszystkiego zrobić, także według mnie sporo już zrobiono w tej dziedzinie.
To znaczy, nie, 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 to znaczy ja powiem tak, z mojego punktu widzenia rzeczywiście sporo zrobiono dla ochrony dzieci i młodzieży i te e, kwestie dotyczące, e, wydaje mi się, że jeżeli dzisiaj pojawia się sprawa dotycząca molestowania seksualnego nieletnich, to ona jest załatwiana od początku do końca, tak jak powinno to zostać zrobione.
No.
Natomiast jest problem z tymi sprawami starymi, z tymi sprawami z lat osiemdziesiątych.
No właśnie.
Jest problem znowu odpowiedzialności biskupów i wyższych przełożonych zakonnych, jak oni do tego w tamtych, w tamtym czasie podchodzili, czy też jak podchodzili w, w ostatnich latach. I tu wydaje mi się, że jesteśmy w takim punkcie, że jeszcze niektórym biskupom nie przychodzi do głowy albo nie potrafią sobie uświadomić tego, że oni mogą za jakąś swoją decyzję źle podjętą po prostu ponieść odpowiedzialność. Myślę, że tu jest ten problem, że mamy z jednej strony kwestię molestowania seksualnego nieletnich i z drugiej strony kwestię odpowiedzialności podejścia osoby odpowiedzialnej za jednego księdza, drugiego księdza, trzeciego.
Ale to jest sukcesywnie wyjaśniane.
Ale miejmy nadzieję, że jest.
No.
Miejmy nadzieję, że jest, bo jak na razie no to milczenie Watykanu jest niestety w tej sprawie milczeniem.
To już pan po, po prostu bardziej, bardziej to śledzi niż ja osobiście.